Let me in, I'm desperate, please don't let me be. Down here with the rest of them, just let me see what it's like to be with you is what I need. I heard it's like heaven, give me. Hey, low, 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 hey, low. Got me doing bad, you got me on my knees. They all think you're fake, but yet I still believe. You haven't responded yet, I still proceed. Trying to get to you, give me up. Hey, low, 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 hey,
From verses on these pages to preachers dunking babies. Do I have time to make it? Tell me, am I forsaken? I'm trying to fill a bubble. She rather test my patience, harder than the Stone Ages to convince you I'm no pagan. You got oral fixations. I come to you for maintenance. Knees knocking like Jehovah. Witness in my crossover. Game breaker, ain't go breaking. Eyes roll back like I'm faded. Put your name where my vein is. Hope I OD just so I can get my.
Hey, low, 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 hey, low.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, ayy, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, ayy, what's up, what's up, play with me, blood on me, stain on me, what's up, what's up, dirt on me, shame on me, shame on me.
Ugly ass nigga had to grind for the love. My little bitch born in 2001. My little bitch a whole space odyssey. Out of this world when she suck on the meat. Stanley Kubrick, how I'm making a scene. Oh my god, that nigga weird, he obscene. Walk in the club and I came with the fleet. Y'all niggas shock like a fucking athlete. Green on my body, the boy is a beast. Foot fetish nigga, I can't eat a peach. Any young nigga that's fucking with me. All that bullshit, my nigga better see. See the bleachers over there, have a seat. Ain't no tryout, ain't no problem with me. Shut the fuck up when you talking to me. Shut the fuck up when you talking to me.
Testosterone levels be higher than ever. No wonder every day I feel like the man. Dumb a Motherfucker think I'm spilling coke when I tell him I'm hoping that he get the can. Told her it's too, I got no other words to describing what it is other than damn. Self-proclaimed awesome, but got enough freeze for the foster. A door-to-door hustle, but you cannot knock it. We won't catch a charge if they pass the sockets, they not making sense. We changing the topic, the dick too atomic, just to be platonic. Brain out of this world, she must be a Martian. I duck and I dodge her, that's a major problem. Find a solution, struggle when you found them. Find it ironic, I'm claiming and not give a fuck, but keep fucking up beats in the process. Now I'm stuck inside this bitch's conscience. Filling up her head with fucking nonsense. Sick of niggas stealing with a hospice. Think you the realest, but you not. First off, you don't got a fucking knot. Two cups full of sour sop. Boy, that straight juice, not drop. Pull out that she asking why you stop. Piss them off, they want me to stop. Yeah, I brought the P to the op. Pussy ain't the only thing that pop. Nigga acting fishy cause they flop. 9/11, but I'm not a cop. If you ever see me in a drop, banana peeling off the fucking lot. Want DC more, I'm ripping off the top.
What's up, dirt on me, stain on me, shame on me. What's up, bands on me, ass on me, pants on me. What's up, play with me, blood on me, stain on me. What's up, dirt on me, shame on me, shame on me. What's up, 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 what's up?
What's up, dirt on me, shame on me, stain on me. What's up, dirt on me, stain on me, shame on me. What's up, dirt on me, shame on me, stain on me. What's up, dirt on me, shame on me, shame on, shame on me.
O. Rano wyjebałem czarną kawę, idę dźwigać se na bary. Potem odwiedzam studio, zamawiam kalmary. Przejebanie szczere gówno. Powiedziałem komuś, że nie może być tak źle, kiedy zbijam się po schodach w moim domu. W moim pierdolonym domu nie akceptujemy kurę w moim domu. Dlatego nie wchodzisz, ziomuś. Dlatego nie wchodzisz, kotuś. A my balujemy jak na bloku. Ej, to nic się nie zmienia, odkleja mnie po budzie, a zioma po towarze. Myślimy, jak uciec. 25 lat mam, siedzę w tej murze. Na poza tym nic i dlatego się stresuję. Ale jestem szczery. O, chcę z nią dwójkę dzieci. Mówię to wprost, kiedy na mnie siedzi. O, potem idziemy na pedi. Ha, ułaz ja to leżę. Wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj.
<laughs> Take znowu mam czysty, wziąłem ją od tyłu, kiedy grała sobie w Simsy. Woo! Włączył mi się Drizzy Mode, dlatego w Londynie odwiedzamy OVO i kupuję sobie łasz. Najdroższe ciuchy, no i najtańsze flaszki. Tarchomin obserwuje narodziny gwiazdy na nowo, bo zawsze od pieniędzy droższe było słowo, więc chuj z tobą. Okej, dobre panie i muzyka, twoja dupa, no i płyta się do tego nie zalicza. Okej, analizujemy przypał i pracujemy na swoje, no bo chyba nie chcę znikać. Okej, nie możemy przestać. Potrzebuję więcej many, nie mówię o gierkach.
Potrzebuję wsparcia, jakiegoś ogarnięcia i chyba tylko ty mi to zapewniasz.
Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Studio, w którym siedzę, jest warte 5 milionów lub 5 domów. Czy jedyne posiadłości masz monopolu? Won od stołu, gra skończona, zbiera się piątku, byle do piątku, znów to samo. Twoja pani zna mnie dobrze, podpisałem jej krążek.
Dobra, tak to leciało.
Jeszcze nie kończę, płyty to nie numery na stypy.
Tak młodego.
Chęć do bezpyty, łeb przepalony mam, łeb przebity. Ona chce na opener, ona chce na Coachella, ona chce do mnie, a ja chcę, żeby ten refren nucili w całej Polsce.
Dobra, tak to leciało.
Chodź tylko dla mnie, noc szybko przemija. Z gramofonu czasu Milana Maria. Dopiąłem do pierdolonego deala. Powiedz, od kiedy 100 tysięcy to godzina.
Lubię hajs, no i mam go niemało. Lubię rap, nie wiem, jak to się stało. Dzwoni Jan, mówi: patrz, co się działo, leciał nasz track, sprawdź, parę flash się przelało. Było 2020 Club.
Tak to leciało.
Leciała Malibu Barbie.
Tak to leciało.
Młody Jan, Double T, nowa płyta, myślą, że nie zrobię fita, chyba was pojebało. Ona ma oczy jak młoda Scarlett, Jeremy, Sohan Babe, chodź na parkiet. Przejmuje obszar jak Bonaparte, za barem chłopak mi polał Ardbeg. Ty się kręci jak diabeł tasmański, ja ci zrobię parę zdjęć jak Paweł Fabiański. W kominiarze, bo za nami są fanki, ski mask, jakbym zaplanował napad na banki. Wow. Młody Jan, proszę zrób coś dla mnie. Będziesz w nocnym, proszę kup coś dla mnie. Młody Jan, proszę zrób coś dla mnie.
Co?
Tu masz Majka, rusz ten klub, coś dla mnie.
Dobra, tak to leciało.
Różnym, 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 różnym,
Luqsz.
To jest Narkopop, synek. Yeah. Nowy czas to święto, ale nie Mardi Gras. Doskonałość to mój mentor, a nauczyciel to czas. Gra gitara George Benson. Polska kocha, kiedy rzuca mięso. Jedyny taki chłopak, co nie ma parcie na szkiełko. Z zawodu jestem farmaceutą. 3 razy więcej muszę, bo nie zarabiamy w euro. Jak ci nie napiszę tekstu, nic z tego już nie będzie. Trzecioligowy bełkot dla cweli z moich wersów. Wystarczy przepowiedni. Co to jest za raper, co nim gardzą tu na jego własnej ziemi? Widziałem, z kim prowadza się twój gremlin. Ale po cichu piję herbę tak jak Kermit. Co ty mogłeś słyszeć w mieście, kocie? Miasto mijasz żuku pełnym Ukraińców na robocie. W dupie się wam pojebało od tego internetu. Banda jednostrzałowców z ambicjami 60. Nieskazitelny książę nieporządek. Każdy mój krok obserwują niby żąble. Ty dzwoń, mordo, może ci coś skapnie, tak sądzę. Może fame szmaty, może zrobisz wielki comeback. Więcej na papugę niż zarobiłeś w rok, więc przestań jarać się jakimś stolcem. Więcej na papugę niż zarobiłeś w rok, więc przestań jarać się jakimś stolcem. 4 paki masz, no to wziąłeś dwie Samary. Za drugą oddasz później, no bo trzeba na pieluchy. Choć dawno już z pieluch powyrastały. Żona twoja chora, a ty nie masz nawet żadnej dupy. Dzieciaki raz na miecha, udaty kłamczucha. Częściej bywasz na roksie na 15 minut chucia. Choć ponoć masz uczucia, tak ci mówi mama, która zna się tu na ludziach. O, w klubie byłeś szaf, kiedy słuchał tego żon. Choć wyglądasz jak długowłosy John. Jedyne co mówiła to, że Gucci Mane to klon. Ale przyszedł tu ochroniarz i musiałeś spuścić ton. O. Parasolem piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieworę, robimy to z braciakiem. Tak jak Paweł i jak Łukasz Kole. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Parasolem piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieworę, robimy to z braciakiem. Tak jak Paweł i jak Łukasz Kole. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Góralu, czy ci nie żal? Chuju, że ja z Mi kaleta. Nie ma, że impreza bez talerza. Nie ma, że to legal. Nie słucham flera i nie słucham fleta. Złoto dziś kupiłem od Żyda, a nie z Kreta. Powiesz, że to kreda, to drogie, a nie bieda. Zegar wyjebałem, no bo się rozjebał. To, co tutaj lata, to mewa, a nie mewa. Dupsko tak wypukłe, że rozjebała leżak. Piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Pod parasolem piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek.
Rozjebała leżak, bo jej dupa była wielka. Heja, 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 hejka. Palę se hejsa. Jadę se zmienić pejzaż. Telefonu nie odbieram. Emano kolega, bo go nie mam. Wiecie, o co biega. Wracam se z misji. Wracam se na chatę Idi, ale tam nie siedzę tak jak hippie. Lecimy z braciakiem razem w trasę. W stronę Mississippi, w stronę Mississippi.
Pod parasolem piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Pod parasolem piję kole, chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. My ambitions is a rider, szczyt, a nie kurwa jakiś kajdan. Doktor AKP to jest mój prawdziwy brajdak. Na TikToku kazek słodki jak kajmak. Słucha patologia mnie na primach. Ja po drugiej stronie i to jest high life. Fajny pomeranian, fajna katana od Prime'a. Szukasz wzoru we mnie, ty na ziemię zejdź. Ja mam najebane we łbie tak jak Kevin Gates. Biję zwykły Jack, a nie kurwa Ace of Spades. Zaprosiłbym na trasę, ale nie ma żadnych miejsc. Kiedyś rapowałem tu, że grałem za trzy dychy. Leję z tego teraz, kurwa chyba jestem zgniły. Bity wszędzie teraz, bo na hasło Kazek dostęp do cipy. Ej, chyba ciągle jestem zbyt miły. Gwałcę te traki, bity na 80sy. Czego byś mi nie dał, ja to synonim elity. Jak Gucci Mane w pudle gubię kałdun. Przyszła po kłopoty, ona tu nie szuka skarbu. Szybki climax o poranku. Teraz palcami o stóp rzuca znaki gangów. Mordo, dźwignąłem ten sukces i przekuję sufit. Choć tu chorągiewy dużo gorsze niż cookies. Ósmy rok, jebać ciebie i te twoje długi. Masz na czole wielkie C.
I to nie jest Uzi, moje serce pływa walką jak Chopina. To jest mordo sztuka, idź poczytaj se Cobena. O, urodzony lider, nie mam nawet hypena. Choć myślałeś, że bez bandy narkomanów to mnie nie ma. Znowu coś myślałeś, a ja rosnę jak na tlenie. Która to już młodość, a ty tak jak DJ Premier. Każdy stał się tym, o czym nawijał, czyli swoim marzeniem. Ej. Raz. To jest Narkopop Wave, full play, play or get played. Nagrywałem Poker Face jako no name, a teraz dzieci po ten dźwięk piszą, że są slay. Ej, to jest skład Narkopop, jedziemy z mięsem. Lepsze to transfery są niż ja mam Manchester. Chcesz oceniać moralność, to się zamieńmy miejscem. W każdym województwie byś pobierał plus 500. Po jednej trasie i wypadasz z obiegu. Da się bary w głowie mieć nie tylko w Louis Bagu. Połówkę se zjedz, jak cię wzięło na emocje. Jak myślałeś, że na fotce będę wszystkich raperów. O, książę nieporządek, spytaj Kękę o te w sztosie, zawody pompek. Pełne sale, strzelam gole, oczek zawsze komplet. Ja nie żyję jak raper, co pyta się o promkę.